Tu i teraz.
Proszę Państwa, w naszych audycjach niejednokrotnie mówimy o tym, jak ważna jest edukacja regionalna, to tak najogólniej rzecz ujmując, czyli edukacja dotycząca historii, tradycji danego regionu, no bo to, co było dawniej, powinno być ważne dla nas współczesnych. No i to bardzo doceniają między innymi dębiczanie, a to za sprawą projektów, które realizuje Muzeum Regionalne w Dębicy. O jednym z nich za chwilę więcej opowie nasz gość, pan Tomasz Czapla, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Muzeum rozpoczyna realizację projektu dofinansowanego ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Etnopolska 2025. Taki frapujący tytuł tego projektu, jego nazwa Dom na progu Karpat, dziedzictwo, symbole, archetypy. Co to za projekt i jak będzie wyglądała jego realizacja?
Projekt Dom na progu Karpat to jest, można powiedzieć, kolejny z takich projektów, które biorą sobie za treść do rozważenia dziedzictwo kulturowe ziemi dębickiej. W tym roku chcemy wejść w głąb idei domu, chcemy spojrzeć na dom przez pryzmat jego pierwotnych znaczeń, jego pierwotnych takich archetypów. W tym rozumieniu zarówno na wsi, jak i w mieście ten projekt ma w jakiś sposób też budować taką relację pomiędzy miastem i wsią w kontekście właśnie rozważania domu, zarówno jako miejsca, ale także treści duchowej.
Bo od domu wszystko się zaczyna.
Tak.
Zaczyna się historia pojedynczego człowieka, zaczyna się historia także większych grup, no i dom, no to jest coś, co kształtuje także potem naród, tak już patetycznie trochę powiedzmy, ale tak jest.
Tak jest oczywiście. No, najbardziej się utożsamiamy z domem, prawda? Więc i też chcący być taką placówką, która odpowiada na potrzeby takie społeczne, no to chcemy budować te relacje społeczne. A żeby budować relacje społeczne, musimy się odwoływać do tego, co łączy, co tworzyło tą tożsamość od pokoleń.
No i właśnie, jakie aspekty będą Państwo badać? Bo to jest projekt badawczo-edukacyjny albo może bardziej edukacyjno-badawczy, to zależy, z której strony na to spojrzeć. Zanim o tym, co Państwo będą badać, to powiedzmy o uczestnikach tego projektu, bo to jest fascynujące, jak Państwo zamierzają badać tę historię regionu, tradycję regionu przez pryzmat domu.
Tak, słusznie pani uznała tutaj, że te kwestie badawcze będą się równoważyć z edukacyjnymi. Dla nas jest to bardzo istotne, żeby docierać do młodego pokolenia, żeby z tym młodym pokoleniem wspólnie wchodzić w to dziedzictwo. Dlatego, że pamiętajmy o tym, że nie będzie nigdy badań, jeśli nie będzie dobrze ukształtowanego młodego pokolenia. Dlatego też Młodzież jest dla nas takim właściwym partnerem, z którym możemy dotrzeć do tych, którzy to dziedzictwo tworzą, którzy dziedzictwo kultywują, z którymi możemy też wspólnie odkrywać to, co stanowi chociażby tą ideę domu, tak jak w naszym projekcie.
Czyli młodzież będzie właściwie takim głównym uczestnikiem tego projektu, głównym promotorem.
W dużej mierze tak. W dużej mierze będzie uczestnikiem, będzie promotorem, będzie słuchaczem, będzie nawiązywać relacje ze swoimi przodkami, ze swoimi dziadkami, babciami także. No i liczymy, że ta współpraca ze szkołami będzie owocować także i takimi owocami edukacyjnymi właśnie w samym młodym pokoleniu.
Młodzież będzie rozmawiać i będzie słuchać swoich
I notować.
i notować, <laughs> no, rejestrować także, nagrywać, no bo są różne możliwości, ale też i fotografie będą, będzie uwiecznianie.
<laughs> Tak, tak, oczywiście. Mhm. Tak jest.
A to wszystko w kontakcie ze swoimi przodkami, którzy są wciąż bardzo blisko, może żyją nawet w tym samym domu albo właśnie w tej samej miejscowości, czyli z babciami i z dziadkami. I o czym ta rozmowa będzie?
Tak, to jest właściwie pierwsza część tego naszego spojrzenia na dom, jako że cały projekt składa się z takich czterech wielkich działań. Myśmy je określili jako archetypy, dlatego że jakby w kontekście poszczególnych zagadnień chcemy wchodzić w tą treść domu. I ta pierwsza, o której właśnie wspominamy, ta badawcza, powiedzmy to tak, prawda, poznawcza, to archetyp ten pierwszy, dom w rodzimej gwarze i obrzędzie. I tutaj jakby on zaczyna się od takich badań terenowych, w których młodzież z jednej strony prowadzi wywiad, to działanie ma też taki charakter konkursowy, notując dosłownie, notując bardzo wiernie wypowiedzi swoich dziadków. Chcemy w ten sposób jakby dotrzeć do tej pierwotnej mowy także, czy tego, co pozostało jeszcze po dawnej gwarze. W ten sposób także również zbadać, jaki był zasięg leksykalny poszczególnych grup etnograficznych, które na terenie powiatu dębickiego funkcjonowały i istniały. I jednocześnie przygotowaliśmy też ankietę, która ma charakter także badawczy, która ma w jakiś sposób pozwolić nam namierzyć te pozostałości gwary, które jeszcze gdzieś istnieją. To takim inspiratorem był dla nas na pewno też pan Leszek Połomski, ale także Seweryn Udziela, wybitny etnograf.
Pan Leszek Połomski?
Pan Leszek Połomski to jest taki lokalny nasz badacz jęjęzyka, nauczyciel polonista niegdyś, też kiedyś zarządzał oświatą, natomiast jest on językoznawcą, zajmuje się onomastyką, jest członkiem Polskiego Towarzystwa Onomastycznego przy Polskiej Akademii Nauk i wielkim takim inspiratorem takich działań językowych w naszym muzeum.
Ale tak myślę sobie, że to będzie dość trudne zadanie dla młodych ludzi, bo przecież oni w tym środowisku swoim rodzinnym tkwią bardzo mocno.
Mhm.
Czasami podejrzewam też ta gwara, czy te ślady gwary w ich mowie również się pojawiają, co potem jest korygowane trochę podczas nauki szkolnej, podczas zajęć języka polskiego między innymi, więc to będzie dość trudne, ale jednocześnie jakże frapujące, żeby dotknąć tego, co właściwie już zanika.
Tak. Tak. My mamy świadomość tego, że gwara jest czymś, co zanika. To jest nieodwracalne. Natomiast chodzi o to, żebyśmy jakby w tej gwarze umieli nawiązać relacje z naszymi przodkami, żebyśmy umieli budować tą relację z pamięcią i jednocześnie odkrywać to, co w naszej kulturze jest jakąś treścią odziedziczoną. I no, ja myślę, że tutaj młodzież, w ogóle wszyscy mówimy poniekąd tak, że w naszej mowie gdzieś te relikty gwary się zachowały. Różne słowa, które padają i gdzieś mają to swoje dawne ukorzenienie.
Właśnie, tylko że my dorośli częstokroć uświadamiamy sobie, że użyłem takiego słowa, które jeszcze używała kiedyś moja babcia, to tak wraca do nas gdzieś tam, prawda?
Hmm? Tak.
Takie odpryski przeszłości, jakże piękne, jakże szlachetne. To jeden z aspektów, który będzie częścią tego projektu Dom na progu Karpat, a inne?
Mhm. Drugi archetyp, drugie spojrzenie na dom jest przez pryzmat stołu. W relacji stołu. Wiemy doskonale, że stół w polskiej kulturze odgrywa bardzo ważną rolę. Etnografowie niejednokrotnie wypowiadają się, iż stół miał wymiar taki sakralny w domu, był częścią świętego kąta. Natomiast w naszym takim dzisiejszym postrzeganiu stół oczywiście jest to miejsce, przy którym spożywamy posiłki najczęściej, ale to, co jest dla nas o wiele bardziej istotne, to jest to, że stół jest miejscem, przy którym zasiada wspólnota osób, rodzina. I my chcemy właśnie w ramach tego działania zorganizować warsztaty kulinarne, które będą znowu w tej swojej najwłaściwszej treści budować wspólnotę różnych osób. Chcemy je skierować do młodzieży, ale nie tylko. I na takie spotkania, na takie warsztaty kulinarne zaprosić gospodynie, zaprosić osoby, które gdzieś kultywują dawne przepisy. Chcemy te przepisy odkryć, ale jednocześnie jakby budować tą kulturę gotowania, bo dzisiaj jednak no, ten kontekst gdzieś nam się rozmywa w różnych fast foodowniach, a chcemy, żeby młodzież jakby widziała, że była to część kultury codziennej.
Są jeszcze dwa aspekty, o których za chwilę pan powie.
Mhm.
Aspekty tego projektu Dom na progu Karpat, dziedzictwo, symbole, archetypy. Ale ja się tak zastanawiam, chociaż to, co pan mówi, brzmi naprawdę zachęcająco i bardzo tak frapująco, że jest bardzo dużo jeszcze obszarów do odkrycia. No właśnie, czy dużo jest jeszcze do odkrycia? Bo przecież Muzeum Regionalne w Dębicy od wielu lat jako muzeum regionalne, jako ta placówka regionalna zajmuje się badaniem regionu. No chociażby w ubiegłym roku też o tym na naszej antenie mówiliśmy. Pan dyrektor był tutaj gościem w tym studiu. Mówiliśmy o projekcie Kulturowe DNA i tam wtedy też było dużo badań, były badania związane z tymi śladami dawnych tradycji. Czy jest jeszcze dużo do odkrycia?
Ja myślę, że jest bardzo dużo.
Nasze muzeum istnieje właściwie od 2003 roku. Jesteśmy młodą placówką, jeśli tak spojrzeć na jakiś taki proces historyczny i przed nami jest bardzo dużo do odkrycia. Tym bardziej musimy się ścigać z czasem, dlatego że jednak czas jest nieubłagalny dla tradycji, dla kultury. Dlatego naszym zadaniem jest to, żeby inspirować ludzi, żeby ocalić to, co jest i budować więź z tym dziedzictwem. To jest najważniejsze. Jeżeli zbudujemy tą więź, to młodzież później będzie kontynuować nasze dzieło.
Proszę Państwa, naszym gościem jest pan Tomasz Czapla, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy. Jeszcze w drugiej części naszej rozmowy powiemy więcej o tym projekcie Dom na progu Karpat, dziedzictwo, symbole, archetypy, ale także mam nadzieję, że pan dyrektor powie o najbliższych planach placówki, a to oczywiście będzie zachęta i zaproszenie dla mieszkańców. Pan Tomasz Czapla, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy, który przybliża Państwu szczegóły projektu Dom na progu Karpat, dziedzictwo, symbole, archetypy. Ten projekt dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Etnopolska prowadzonego przez Narodowe Centrum Kultury. Muzeum Regionalne w Dębicy jest jedną z kilku placówek w naszym regionie, jedną z kilkuset, bodajże ponad 600 placówek w całym kraju, które takie dofinansowanie otrzymały, a ten projekt Dom na progu Karpat ma kilka takich aspektów, kilka odsłon. To jeszcze, panie dyrektorze, powiedzmy o tych dwóch, o których też warto wspomnieć. Dom jako początek wszystkiego, tak pan zaczął charakterystykę tego programu. Co jeszcze jest do zbadania?
No, trzeci archetyp i trzecie spojrzenie na dom będzie przez pryzmat powinności. Domu jako to dziedzictwo, które jest także dziedzictwem powinności, pracy, utrzymania, zachowania tej ziemi, domu. Stąd też przygotowaliśmy w ramach tego działanie polegające na pokazie prac, dawnych prac i rzemiosł ludowych i to dokona się w czasie Nocy Muzeów, która w Dębicy odbędzie się 24 maja, a więc no, tydzień później po Ogólnopolskiej Nocy Muzeów musieliśmy termin przenieść z uwagi na jest okres komunijny i załoga też jest tutaj uwiązana swoimi obowiązkami rodzinnymi. Stąd też mamy 24 Noc Muzeów, na którą już serdecznie wszystkich zapraszamy.
Czyli rzemiosła, rzemieślnicy, którzy będą pokazywać rękodzieło także.
Tak, tak. No, przewidujemy tutaj zorganizowanie takiego miasteczka rzemieślniczego, w którym będzie można podpatrzeć, jak pracuje kowal, jak pracuje garncarz, jak pracuje wikliniarz, jak pracuje stolarz, jak pracuje koronkarz, hafciarz, no, szkółkarz, różne inne profesje, które będą obecne i będzie można i zobaczyć, podpatrzeć, popytać, nauczyć się czegoś. Będzie także warsztat młodego cieśli, gdzie młodzież będzie wykonywała taką dużą makietę, będzie konstruowała chałupki, których wzory zaciągnęliśmy także ze źródeł ikonograficznych.
No właśnie, ciekawe, czy ktoś jeszcze pamięta, czym zajmuje się cieśla. No to już pan dyrektor wyjaśnił i przypomniał. I także to słowo, które z naszej przestrzeni językowej trochę pewnie znika, albo pod innym słowem to zajęcie się ukrywa. I jeszcze czwarty archetyp, czwarta przestrzeń do edukacji i badań w ramach tego projektu.
Tak, to jest ten czwarte spojrzenie, dom jako dziedzictwo twórczości. W istocie często przygoda z jakimś życiem twórczym rozpoczyna się właśnie od domu, od odkrywania tej pasji w domu rodzinnym, od rodziców. Wiemy, że też twórcy ludowi no, nabywali tych umiejętności swoich twórczych też od swoich przodków, od swoich rodziców. W Dębicy mamy takie osoby, ale mamy także w szerszej okolicy dzięki współpracy z muzeami sąsiednimi, z którymi jesteśmy zaprzyjaźnieni, z Kolbuszową, z Rzeszowem, z Jasłem. I także w oparciu oczywiście o współpracę z lokalnymi twórcami chcemy zorganizować taką wystawę, której tytuł to Kąty widzenia, dom oczami twórców ludowych i współczesnych, bo także do tego będziemy chcieli zaprosić młodzież, która będzie musiała odnaleźć najstarsze budynki, architekturę drewnianą, sfotografować i będzie to także pokazane na naszej wystawie.
Proszę Państwa, bardzo interesujący projekt, do udziału którego zaprasza dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy, zapraszają pracownicy tego muzeum. Projekt skierowany przede wszystkim do młodych ludzi, po to, żeby docenili tę spuściznę, te tradycje i historię ziemi dębickiej. To jeszcze dwa słowa, panie dyrektorze, o tych działaniach, które już poza tym projektem państwo prowadzą, podejmują. Ten rok jest wyjątkowy również w historii muzeum.
Tak, w ogóle w historii miasta w tym roku Dębica obchodzi taki rok Tadeusza Bora-Komorowskiego. To jest postać, którą wszyscy dobrze znamy z historii jako komendant główny Armii Krajowej, ale nie każdy wie, że jego pierwsze szlify oficerskie zdobywał on właśnie w Dębicy, jeszcze w szeregach 9 Pułku Ułanów Małopolskich, który w Dębicy się formował w listopadzie 1918 roku i w tym roku przypada 130. rocznica urodzin już nieżyjącego generała, ale we współpracy ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej chcemy także upamiętnić tutaj generała, chcemy zorganizować także wystawę prac malarskich, obrazów wykonanych przez żonę Bora Komorowskiego, Irenę Komorowską.
Dzięki także tutaj współpracy i otwarciu pana Adama Komorowskiego, prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, który zgodził się na to, żeby te obrazy pokazać w Dębicy.
Zapraszamy zatem, przede wszystkim zapraszam do tego, żeby śledzić stronę internetową Muzeum Regionalnego w Dębicy i sprawdzać, jakie wydarzenia się tam odbywają, a tego jest naprawdę sporo. Dzisiaj szczególnie zwróciliśmy uwagę na projekt Dom na progu Karpat, dziedzictwo, symbole, archetypy, a o tym projekcie opowiadał szczegółowo pan Tomasz Czapla, dyrektor Muzeum w Dębicy. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Również dziękuję bardzo. Do widzenia.
Tu i teraz.